Ile medali zdobędziemy na igrzyskach w Tokio, tak strzelając?
Około 28.
A srebrne, złote, brązowe?
I srebrne, i złote, i brązowe.
A tak dokładniej?
Trudno mi powiedzieć. No mamy w kilku dyscyplinach rzeczywiste, realne szanse. Myślę, że siatkarze, lekkoatleci. Myślę, że około gdzieś 5 do 8 medali złotych.
A srebrne?
Około 8.
A reszta brązowa.
I różnica to brązowe.
3 złote, 5 srebrnych i ile? 7 brązowych.
<laughs> Trzy medale, dwa medale, trzy medale złote, trzy może będą brązowe albo srebrne. No myślę, że tak będzie.
5 złotych i 3 srebrne.
A brązy?
Żadnego, wszystko złoto, srebro.
No, jakieś może z 2 srebrne, 3 brązowe.
<laughs> Tak, z 6 złotych, z 10 srebrnych.
A pani?
A ja 5 na 5.
2 złote. Nie wiem, i po 4, po 6, no dajmy na to.
8.
A jakich? Złote, srebrne, brązowe?
No, z każdego rodzaju. Najwięcej złotych bym chciała.
Myślę, że z 3 złote, z 4 srebrne i reszta brązowe.